Samokontrola i odporność emocjonalna. Kenyon przyjął filozofię przyjemności z umiarem. Kiedy zostaje zaproszony na imprezę, zaczyna się dla niego wielki test. Serwowane tam pyszne jedzenie i napoje zawsze wystawiają na próbę jego samokontrolę. Zgodnie z zasadami stoickimi Kenyon świadomie wybiera każdy kęs na swoim talerzu i kontroluje się, delektując się jedzeniem. Gdy jednak przychodzi czas na deser, nawiązuje zabawny dialog ze swoim wewnętrznym głosem. Słuchaj, Kenyon, jako stoik musisz się kontrolować, ale nie zapominaj, że jedzenie deseru jest również rodzajem wkładu w zdrowie psychiczne. Dla Kenyona życie jest jak emocjonalna kolejka górska. Po stresującym dniu w pracy medytuje, aby utrzymać swoją odporność emocjonalną. Według stoicyzmu każde wyzwanie jest okazją do nauki, a Kenyon jest biegły w przekształcaniu tych sytuacji w okazję. Pewnego dnia, gdy stanął twarzą w twarz ze swoim najbardziej irytującym kolegą, wziął głęboki oddech, uśmiechnął się i mruknął: to jest twój test stoicki, jednocześnie wzmacniając wewnętrznie strategię, której użył do przezwyciężenia sytuacji. Poczucie sprawiedliwości, cnotliwe życie i prostota. Kenyon zawsze stara się oddać sprawiedliwość. Na przykład, gdy on i jego przyjaciel czekają w kolejce do kina, a on zauważa, że ktoś próbuje wciąć się przed nich, żartobliwie odnosi się do sytuacji. Przepraszam, chyba chcesz iść na kurs filozofii stoickiej. Mieliśmy wykład o cnocie stania w kolejce. W ten sposób zarówno łagodzi sytuację, jak i podkreśla znaczenie czekania w uczciwej kolejce. Kenyon postrzega cnotliwe życie jako klucz do rozwoju osobistego i harmonii ze społeczeństwem. Kiedy zauważa swojego sąsiada wynoszącego śmieci, uśmiecha się, podnosząc własne śmieci, mówiąc: oto codzienne praktyki cnoty sąsiedzkiej. Poprzez te małe gesty o dobrych intencjach pokazuje, że cnotliwe życie można prowadzić nie tylko poprzez wielkie zachowania, ale także poprzez małe, codzienne działania. Dom Kenyona jest pełen prostoty i funkcjonalności. Pewnego dnia, gdy odwiedził go stary przyjaciel z uniwersytetu, zauważył jego minimalistyczny styl życia i zapytał ze zdumieniem: jak ty żyjesz, mając tak mało rzeczy? Kenyon odpowiedział z psotnym uśmiechem: mniej rzeczy, mniej kłopotów, więcej spokoju. Jedną z moich lekcji stoicyzmu jest pozbycie się niepotrzebnych obciążeń, odpowiedział. Umiejętności obserwacji i komunikacji. Kenyon rozpoczyna każdy poranek z poczuciem wdzięczności za to, co przyniesie dzień. Niezależnie od tego, czy jest to słoneczny dzień, czy ulewa, cieszy się każdą sytuacją. Pada, bo rośliny potrzebują się napić, mówi ze śmiechem. Ta wdzięczność jest kontynuowana w pracy, gdzie dziękuje swoim kolegom z zespołu nawet za małe sukcesy. To zachęca ludzi wokół niego do bycia bardziej pozytywnymi i wdzięcznymi. Umiejętności obserwacyjne Kenyona stały się legendarne w jego kręgu przyjaciół.
Siedząc w kawiarni, lubi obserwować zachowanie ludzi. Komentuje te obserwacje w humorystyczny sposób. Spójrz na tego gościa, pije kawę, jakby rozwiązywał problemy świata. Ta umiejętność pomaga mu znaleźć lepsze podejście w interakcjach z ludźmi. Kenyon wie, jak ważna jest jasna i skuteczna komunikacja z każdym. Na spotkaniach z łatwością wyjaśnia nawet złożone pomysły i zawsze mówi jak stoik, unikając zbędnych szczegółów. Nie komplikujmy, mówmy prosto i jasno. Zawsze powtarza. Takie podejście wzmacnia jego skuteczność i interakcje w pracy. Kenyon ma naturalną zdolność rozumienia uczuć innych. Kiedy przyjaciel jest zdenerwowany, poświęca czas na zrozumienie jego uczuć i pyta, jak może pomóc. Jestem tutaj, aby cię wysłuchać, możesz mówić tyle, ile chcesz. Mówi, zawsze będąc empatycznym słuchaczem. Niezależne myślenie i pewność siebie. Pomimo otaczającej go presji, Kenyon jest zdeterminowany, aby zachować własne niezależne myślenie. Nie poddaje się łatwo trendom mody czy popularnym opiniom, żartuje. Kiedy wszyscy idą na wschód, ja wolę iść na zachód, tam jest mniej tłumów. Ta niezależność czyni go wyjątkową i szanowaną postacią. Kenyon zna swoją wartość i umiejętności, a pewność siebie okazuje na każdym kroku. Kiedy rozpoczyna nowy projekt, mówi, to jest praca dla mnie i idzie do pracy pełen energii. Ta pewność siebie inspiruje innych i pomaga im uwierzyć w siebie. Stabilność i spokój, samorozwój. Kenyon jest znany ze swojej determinacji w osiąganiu celów. Kiedy decyduje się na naukę nowego języka, ćwiczy regularnie każdego dnia. Nie od razu Rzym zbudowano, mówi z uśmiechem, przyjmując trudności, jakie napotyka w nauce języka. Ta determinacja inspiruje innych, by nie poddawać się w obliczu przeciwności losu. Kenyon jest znany ze swojej umiejętności zachowania spokoju, zwłaszcza w stresujących sytuacjach. Nawet gdy utknie w korku, pozytywnie podchodzi do sytuacji, mówiąc, przynajmniej jest to dobra okazja do ćwiczenia stoicyzmu. Ten spokój uspokaja ludzi wokół niego i sprawia, że każda sytuacja jest łatwiejsza do opanowania. Kenyon nieustannie dąży do samodoskonalenia. Inwestuje w siebie poprzez książki, seminaria i warsztaty. Wiedza jest najlepszym ubraniem. Uważa każdą nową informację za wzbogacenie i stara się zintegrować te informacje ze swoim codziennym życiem. Hojność, odpowiedzialność i logiczne myślenie. Kenyon jest hojny w dzieleniu się swoimi materialnymi i duchowymi zasobami z innymi. Pożyczając książkę przyjacielowi w potrzebie, mówi: ta książka może zmienić twoje życie tak, jak zmieniła moje, i wzbogaca życie swoich przyjaciół poprzez takie gesty. Kenyon bierze odpowiedzialność za swoje decyzje i działania. Kiedy popełnia błąd, akceptuje sytuację i podejmuje kroki, aby ją naprawić, mówiąc: każdy popełnia błędy, ważne jest, aby się na nich uczyć.
Kenyon podejmuje decyzje w oparciu o logikę. Dokonując inwestycji, unika podejmowania emocjonalnych decyzji i starannie ocenia każdą opcję. Logika jest moim najlepszym doradcą inwestycyjnym, mówi, opierając swoje decyzje finansowe na solidnych podstawach. Moralna uczciwość, tolerancja i samoświadomość. Kenyon zawsze przestrzega wartości moralnych. W obliczu niesprawiedliwego traktowania w pracy staje w obronie tego, co słuszne, mówiąc: robienie tego, co słuszne, jest ważniejsze niż robienie tego, co popularne. Kenyon podchodzi do różnych opinii i przekonań z dużą tolerancją. Kiedy spotyka się z innym punktem widzenia, mówi: każdy pomysł jest kamieniem mozaiki. Razem możemy stworzyć piękniejszy obraz, mówi, przyjmując różnorodność. Znając swoje mocne i słabe strony, Kenyon zawsze zmierza w kierunku samodoskonalenia. Samoświadomość jest początkiem wszelkiej wiedzy, mówi, starając się lepiej zrozumieć siebie i swoje otoczenie. Uczciwość, elastyczność umysłowa i ciekawość. Kenyon podkreśla znaczenie bycia zawsze szczerym. Kiedy znajomy kupuje nową część garderoby i prosi o opinię, Kenyon stara się przekazać szczerą informację zwrotną bez ranienia go. Ten kolor jest ładny, ale może inny model lepiej odzwierciedlałby twój styl, mówi, będąc jednocześnie szczerym i wspierającym. Ta szczerość sprawia, że ludzie mu ufają. Dzięki swojej elastyczności umysłowej Kenyon łatwo dostosowuje się do zmieniających się sytuacji. W obliczu poważnej zmiany w życiu, takiej jak zmiana pracy, podchodzi do niej z pozytywnym nastawieniem, mówiąc: rozpoczyna się nowy rozdział mojego życia, przeżyjmy nowe przygody. Ta elastyczność pomaga mu zachować pogodę ducha nawet w trudnych czasach. Kenyon ma naturalne poczucie ciekawości. Kiedy podejmuje nowe hobby lub chce dowiedzieć się więcej na jakiś temat, przeprowadza dogłębne badania. Nigdy nie tracę głodu wiedzy, mówi, podkreślając wartość ciągłego uczenia się. Pewność siebie, zrównoważone życie i wzajemne zaangażowanie. Jego pewność siebie prowadzi Kenyona do skutecznej komunikacji z innymi. Wyrażając własne pomysły, przedstawia je z przekonaniem, mówiąc: to jest moja opinia i możemy iść dalej. Taka postawa zachęca innych do wyrażania własnych pomysłów. Kenyon stara się zachować równowagę między pracą a życiem prywatnym. Po ciężkim dniu w pracy dba o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, mówiąc: czas poczytać i pomedytować. Takie zrównoważone podejście pomaga mu zachować długoterminowe zdrowie i szczęście. Kenyon dostrzega wartość wzajemnego zaangażowania w relacjach. Poświęca czas swoim przyjaciołom i rodzinie, podkreślając głębię i znaczenie relacji, mówiąc: każda chwila spędzona z tobą to jedne z najcenniejszych chwil w moim życiu. Kenyon stosuje różne techniki, by odnaleźć wewnętrzny spokój. Medytacja i spacery na łonie natury pomagają jej się odstresować i oderwać od codziennych wyzwań.
Natura jest najlepszym terapeutą, mówi, uznając uspokajający wpływ przyrody. Pokora i cierpliwość. Pomimo swoich osiągnięć, Kenyon zawsze pozostaje skromny. Z pokorą uznaje swoje osiągnięcia, ponieważ każdy sukces jest wynikiem pracy zespołowej. Mówi, przyznając, że nie osiągnął swoich sukcesów w pojedynkę. Kenyon stawia na kreatywne myślenie przy rozwiązywaniu problemów. Czasami najlepsze rozwiązanie przychodzi z najmniej oczekiwanego miejsca, mówi, nie wahając się próbować niekonwencjonalnych sposobów. Cierpliwość jest jedną z najsilniejszych cech Kenyona. Osiągając długoterminowe cele, zawsze pamięta o znaczeniu cierpliwości, mówiąc: cierpliwość przynosi najsłodsze owoce. Mam nadzieję, że stoickie cechy, których nauczyliśmy się dzisiaj z życia Kenyona, zainspirowały Cię. Poświęć trochę czasu na zastanowienie się, jak możesz zastosować je w swoim życiu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej motywujących i inspirujących treści. Czekamy na Wasze komentarze i do zobaczenia w naszych nowych filmach.